Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i pozdrawiam. Piotr Krenig oczywiście z tej strony. Witam Was w to sobotnie popołudnie z pewnym przesłaniem, ale jednocześnie z treścią, która wierzę, że skłoni Was do refleksji i przez ten weekend będziecie mieli coś do myślenia, coś do zastanowienia, coś nad czym warto się pochylić. I przede wszystkim to, czym się tutaj z Wami dzielę, adresuję do tych z Was, którzy chcecie być liderami, do tych, którzy liderami jesteście, ale chciałbym też, żeby te słowa dotarły do tych, którzy za liderów się uważają, a te trzy kategorie czasami bywają różne. Moi drodzy, na wstępie jednak oczywiście poproszę Was o to, żebyście, jeżeli uznacie, że to, czym się dzielę, ma wartość, że do innych powinno dotrzeć, żebyście się tym podzielili poprzez udostępnianie. Poproszę Was oczywiście też o komentarze, bo one, jak wiecie, powodują, że ta informacja wyświetla się innym ludziom na ich ścianach, a więc nie róbcie tego, co czasami, nie ukrywam, krytykuję, że ktoś ogląda, podgląda, a nie da znaku życia, bo na przykład zastanawia się, co inni powiedzą, że on polajkował albo skomentował, albo komuś udostępnił, tak? Czuj się w tej materii osobą wolną, czuj się osobą, która jest niezależna i nie oglądaj się na to, co kto powie, po prostu zostaw decyzję sobie, jeżeli uznajesz za stosowne, że warto tym się podzielić. Treści i właściwie tytuł, bo od tego zacznijmy, tego live'a może wydawać się tytułem mocnym i taki ma być, czy lidera można zdradzić. Do ludzi przychodzą, od ludzi odchodzą. Już sam ten tytuł powinien skłonić Cię do zastanowienia i będę mówił, jak się pewnie większość z Was domyśla, którzy mnie znacie, przede wszystkim w odniesieniu do biznesu, który nazywa się marketingiem sieciowym, ale wierzę, że znajdą tutaj też treści dobre dla siebie i skłaniające do zastanowienia ci z Was, którzy w ogóle pracujecie z ludźmi, niekoniecznie w biznesie, może na przykład w jakichś organizacjach społecznych, może w sporcie czy innych społecznościach, ponieważ pewne mechanizmy, o których tutaj Wam powiem, są tożsame i dotyczą każdej z tych kategorii. Natomiast siłą rzeczy będę skupiał się przede wszystkim i kładł akcent na właśnie marketing sieciowy, bo wiem, że taka jest w dużej mierze moja społeczność i osoby, które mnie podglądają, właśnie do tej społeczności należą. Natomiast jeżeli ktoś się marketingowi sieciowemu przygląda, to niech to też stanowi dla niego taki przyczynek do rozważań i do zastanowienia się nad tym, gdzie się znaleźć, jakimi kryteriami się kierować, jeśli chciałby w marketingu sieciowym zaistnieć, kogo szukać i na jakie akcenty, na jakie elementy kłaść akcent. Na wstępie jednak, w szczególności tym z Was, którzy mnie mało znacie, wyjaśnię, dlaczego sobie daję prawo do tego, aby mówić o liderach, o przywództwie i o tak, jak się tutaj na ucho nawet daje usłyszeć, dramatycznej kwestii jak zdradzaniu lidera. Otóż, moi drodzy, ja z przywództwem i z pytaniami o to, czy chcę być liderem i jakim chcę być liderem, zetknąłem się po raz pierwszy 38 lat temu. Tak, tak, nie mylę się, 38 lat temu. Miałem wtedy 17 lat, byłem uczniem technikum, był rok 81, był pierwszy zryw Solidarności, zachwianie się minionego systemu, a ja miałem takie wielkie marzenie, żeby wśród młodzieży szkoły średniej, tej, do której chodziłem, to był zespół szkół łączności, powołać drużynę młodzieżową harcerską. I moi drodzy, tak idąc trochę na skróty, rozpocząłem rekrutację do tej drużyny, chodząc od klas i namawiając moich rówieśników, ale też i starszych, bo byłem uczniem trzeciej klasy, a namawiałem i czwarto-, i piątoklasistów, do tego, aby przyłączyli się do mnie, aby przyłączyli się do tej drużyny, która ma powstać. I intuicyjnie, wierzę, że to właśnie tak było, posługiwałem się językiem korzyści. Mówiłem o tym, jakie wartości ci ludzie dostaną. Ludzie już przecież też świadomi, dojrzali, niektórzy pełnoletni. Też myślę, intuicyjnie starałem się odkryć ich potrzeby, a wiedziałem, że potrzebą każdego człowieka jest potrzeba stania się częścią większej społeczności i ten proces rekrutacji powiódł się. Czy się bardzo powiódł? Ano bardzo się powiódł, dlatego że ta drużyna nie tylko że powstała, zaczęła skupiać młodzież ze szkół średnich, z innych szkół średnich niż ta, do której chodziłem. Finalnie po roku była to drużyna sztandarowa Starego Miasta w Poznaniu, w półmilionowym ponad mieście, czyli rezultat całkiem spory. I przez kilka kolejnych lat, kiedy nią władałem, była taką drużyną sztandarową. Ludzie do tej ekipy przychodzili i odchodzili. Czasami odchodził ktoś dlatego, że mu się harcerstwo znudziło, czasami ktoś odchodził dlatego, że stawialiśmy pewne wymogi, tak, trzeba było zdobyć się na pewną dyscyplinę. Czasami bywało tak, że ktoś gdzieś indziej, w innej ekipie znalazł fajniejsze koleżanki albo fajniejszych kolegów i tam mu się ta kolokwialna trawa wydała bardziej zielona. Więc po raz pierwszy zacząłem doświadczać odejść ludzi już wtedy 38, 7, 6, 5 lat temu, a więc dużo więcej lat niż wielu z Was macie, moje drogie koleżanki i koledzy oglądający, o czym jestem przekonany. I moi drodzy, pamiętam moje emocje, kiedy ludzie wtedy odchodzili. Czasami przyjmowałem to ze zrozumieniem, ale myślę, że byłem wtedy mimo wszystko jednak bardzo niedojrzałym liderem i czasami takie odejście traktowałem jako swego rodzaju zdradę. No bo jak to możliwe, że takie wspaniałe warunki stwarzamy dla tych ludzi, a ktoś tam śmie odejść, a jeszcze gorzej, kiedy śmie odejść do innej ekipy, to znaczy, że uważa, że tam gdzieś indziej jest coś lepszego. Minęło wiele lat od tamtego czasu i w roku 93 zająłem się marketingiem sieciowym i kwestię przywództwa zacząłem oglądać w zupełnie innej skali. Mało tego, z dwóch perspektyw. Z jednej strony jako ten, który ogląda się na liderów, na tych, którzy mają być dla mnie przykładem i mają być dla mnie wzorem, a jednocześnie jako ten, który chce być wzorem dla innych ludzi, który ma budować organizację, pomagać innym ludziom i od których to ludzi zależy rozwój organizacji. I moi drodzy, spędziłem w ten sposób bardzo aktywnie na takim zmaganiu się z przywództwem i ze mną jako liderem. Nie będę już tej historii Wam opowiadał, ale moi drodzy, dostrzegłem wiele prawidłowości, które wiążą się z tym, jakie są powody, dla których ludzie do marketingu przychodzą, ale jakie są przede wszystkim powody, dla których ludzie z tego marketingu sieciowego odchodzą. I jak się pewnie domyślacie, ta materia jest często interpretowana w zależności od punktu widzenia, bo jak to powiedzenie mówi, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Inną perspektywę i inną interpretację będą miały osoby, których dotyczy odejście, które odchodzą, które porzucają tę formę biznesu, a przecież nie jest żadną tajemnicą, że większość ludzi, którzy przyłączają się do firm marketingu sieciowego, nie osiąga jakichś znamienitych sukcesów, większość odpada w perspektywie czasu. Nieliczni są na tyle silni, wytrwali, zdeterminowani i mają cechy, które sprawiają, że idą do przodu, albo czasami mają po prostu dużo szczęścia, bo się w odpowiednim czasie i odpowiednim miejscu znajdą i też nie można tego deprecjonować i nie można tego przemilczywać, bo tak się oczywiście dzieje. Ale też inny punkt widzenia jest ze strony tych, którzy tych ludzi zaprosili do współpracy, którzy widzieli z nimi jakieś kolejne lata wspólnego rozwoju, którzy też liczyli na to, że będą mieli profity wynikające z tego, że ci ludzie znaleźli się w ich organizacjach. I moi drodzy, ten live tak naprawdę jest w dużej mierze powodowany tymi treściami, które od Was docierają i tym, że mnie wielu z Was obdarzyło, za co bardzo dziękuję zaufaniem, bo jeżeli ktoś odchodzi z marketingu sieciowego bezimiennie, to oczywiście można powiedzieć, nie dał sobie rady, to takie najprostsze, to nie było dla niego, nie chciał się uczyć. Tak rzeczywiście bardzo często bywa. Często też bywa tak, że ktoś miał inne wyobrażenie o tej formie działalności i myślał, że bardzo szybko uda mu się rozwinąć skrzydła, zarobić pieniądze, a kiedy się okazało, że trzeba zapłacić cenę, że to jest cena wysiłku, zaangażowania, czasami cena jakiegoś szkolenia czy innych nakładów, no to ludzie sobie odpuszczają. Czasami to mylne wyobrażenie o rzeczywistości tego biznesu bierze się stąd, co usłyszeli ci ludzie, bo przecież, jeśli mam być szczery, niejednokrotnie zdarza się tak, że ktoś zapraszając kogoś do współpracy, pokaże mu bardzo kolorowy świat po to, żeby ta osoba podjęła decyzję i kiedy już jest w środku, to wychodzi się z założenia, że już w tym środku pozna mechanizmy od kuchni, nauczy się, przekona się jeszcze bardziej, ale nie zawsze tak niestety jest. Natomiast źle się dzieje wtedy, kiedy ktoś nie odchodzi bezimiennie, kiedy ktoś zaczyna zadawać niewygodne pytania, albo kiedy ktoś postanawia zmieniać organizację, w której jest, czasami nie firmę, ale zaczyna zmieniać strukturę, w tej samej firmie, w której jest, bo nie jest mu po drodze z kimś, kogo należałoby uważać za lidera. Moi drodzy, tu chciałoby się zrobić taką stop klatkę i powiedzieć, ludzie są różni. Różni są ci, którzy wchodzą do biznesu. W ogóle ludzie są różni, ale różni są również liderzy albo ci, którzy za liderów się uważają. I moi drodzy, czasami bywa tak, niestety mówię o tym z autopsji, tę autopsję opisywałem w tej książce, gdzie przyznaję się do tego, jak ja uczyłem się, jak ja się uczyłem na błędach, jak wzrastałem jako lider i dzisiaj o tym śmiało mogę mówić, błogosławię niejednokrotnie porażki, które poniosłem, bo czasami dosadnie to określam i mówię, że woda sodowa, której też doświadczyłem na przełomie lat 90. i pierwszej dekady roku 2000, gdyby trwała cały czas, to jak to kiedyś dosadnie na jednym ze szkoleń powiedziałem, tak wybaczcie za tę dosadność tutaj w tej przestrzeni internetowej, byłbym, jak to sobie powiedziałem, zarozumiałym dupkiem, tak? Dlatego, że często nie chciałem zrozumieć złożonej sytuacji wielu innych ludzi i uważałem, że skoro ten sukces jest mi pisany i skoro tak to wspaniale idzie, no to przecież każdemu pójdzie tak samo, a jeżeli ktoś po to nie sięga, no to albo jest gorszy, albo głupszy, albo coś tam jeszcze innego. Bogu dzięki, że odebrałem lekcję, ale nie wszyscy te lekcje odebrali i nie wszyscy zechcą się pochylić nad złożoną sytuacją wielu ludzi. I moi drodzy, nie rozbierzemy tej materii oczywiście podczas tego krótkiego live'a, ale chcę was skłonić do takiej refleksji, do zastanowienia się, jakimi chcielibyście być liderami. Czy kiedy staniecie przed lustrem, widzicie tam człowieka, który byłby tym, który może was pociągnąć za sobą? Czy stojąc przed lustrem zobaczycie, widzicie człowieka, który może być wzorem dla ciebie, człowieka, w którego organizacji chciałabyś czy chciałbyś pracować, człowieka, który jest przykładem wszystkich dobrych cech wzrastania, rozwoju i którego warto naśladować. To jest ważne pytanie albo zbiór pytań, które należy sobie zadać. Zadaj też sobie pytanie, jeśli już uważasz się za lidera, jesteś liderem, jeśli już masz jakąś organizację ludzi, czy rzeczywiście robisz to, co należy i wszystko to, co należy, aby ludzie w twojej organizacji chcieli być. Zastanów się nad tym też, jak reagujesz, kiedy ktoś od ciebie odchodzi. Czy zdarza ci się, że reagujesz agresją, że oskarżasz tego człowieka, nazywasz go zdrajcą, czy też zadajesz sobie trud pytania, czy może powód gdzieś jest również w tobie. I nie chodzi teraz o to, aby się autooskarżać, ale o to właśnie, aby na bazie tych pytań wzrosnąć, aby na bazie tych pytań znaleźć błędy, które popełniamy, po to, żeby nie popełnić ich po raz kolejny. Bywa też oczywiście tak, i to w tej wielkiej masie ludzi, którzy do marketingu sieciowego wchodzą, że ludzie nie są we właściwy sposób prowadzeni, bo i lider nie był we właściwy sposób prowadzony. Ktoś wzrasta w rangach, osiąga określone szczeble w karierze, ale działo się to wynikiem czasami wielu złożonych sytuacji, czasami trochę tego łudu szczęścia, czasami tego, że była koniunktura. I dlatego też bardzo często mówię o systemie jako pewnym narzędziu do budowania biznesu, bez wypruwania sobie żył, bez tego niańczenia każdego człowieka, który do organizacji wchodzi. I moi drodzy, warto sobie zadać też trud, to już w ramach organizacji, w których działacie, odpowiedzi na pytanie, czy taki system, który chcielibyście, aby w firmie działał, jest tym, którego oczekują ludzie i który rzeczywiście ludziom może dać właściwą wartość. Mówię o tym nie bez kozery, dlatego że przecież jak wiecie, a jeśli nie wiecie, to o tym mówię, Ja od początku posiłkowałem się systemem i moje 25 lat aktywnej działalności w marketingu sieciowym bazowało na tym, czego doświadczyłem, pracując w oparciu o system. Zwłaszcza przez pierwszych 20 lat mojej działalności, kiedy ten system tworzyłem. Moi drodzy, dzisiaj do tego systemu wracam i ten system, który tworzę, nazywa się Akademią Rozwoju Liderów. Na Akademię Rozwoju Liderów składa się seminarium budowy biznesu, które, nawiasem mówiąc, kolejne będzie 5-6 października. Mega wydarzenie, dawka wiedzy w pigułce, dawka wszystkiego, co należy dać osobie początkującej w ciągu 2 dni. Coś, co powinno być obowiązkowe, mówię serio, obowiązkowe dla każdego człowieka, kto wchodzi do tego biznesu. Wreszcie częścią Akademii Rozwoju Liderów jest warsztat mistrza profesjonalnej rekrutacji, 4 dni przed kamerami. Wreszcie od 15 października ruszy Akademia Rozwoju Liderów online 90 dni. To będzie połączenie działań online oraz mojej objazdówki po największych aglomeracjach w Polsce i spotkaniach na żywo, spotkaniach rekrutacyjno-szkoleniowych, gdzie pomogę uczestnikom Akademii Rozwoju Liderów w rekrutowaniu ludzi do ich biznesu, właśnie jako zewnętrzny autorytet, bo przecież dobrze wiecie, że często jest tak, iż ktoś obcy silniej będzie oddziaływał na osoby, które my zapraszamy, a jesteśmy ich znajomymi. A zatem, moi drodzy, odpowiedź na pytanie, czy lidera można zdradzić, nie jest odpowiedzią jednoznaczną. Bywa oczywiście tak, bo ludzie są różni, że lidera zdradzą i wykażą się niewdzięcznością, wykażą się niezrozumieniem, ponieważ patrzą na własny interes, jak każdy, na własny czubek nosa i nie zechcą zrozumieć i dostrzec tego, że lider zainwestował w nich czas, energię, licząc na to, że z czasem mu się to wróci, ale niestety często mu się wrócić nie zdążyło, bo ktoś już idzie gdzieś indziej albo odpada. Ale niejednoznaczność odpowiedzi na to pytanie, czy lidera można zdradzić, wiąże się też z sytuacjami, kiedy to lider uważa, że jest zdradzony, a tak naprawdę nie odrobił zadania domowego. I czy to jest domena tylko liderów początkujących? Otóż niestety zmartwię Was, ale nie. Mam bardzo dobre rozeznanie na rynku i czasami zdarza mi się słyszeć takie z żalem artykułowane słowa, które dotyczą jakiegoś lidera, który jest liderem dużego formatu albo dużego formatu uważany jest być liderem, a niestety nie wykonuje swojej roli w poprawny sposób. Nie chcę tego tematu rozwijać, bo trzeba byłoby usiąść przy kawie i pewnie się nad tym bardzo poważnie pochylić. Może będziemy mieli okazję się w takich okolicznościach spotkać. Natomiast, moi drodzy, patrz na siebie. Patrz na siebie, zadawaj sobie pytanie, kim chcesz być? Czy chcesz być tylko i wyłącznie trybikiem w maszynie, czy chcesz być liderem, który wnosi wartość do życia innych ludzi, do biznesu, do organizacji, w której działasz? Bo to odejście od organizacji, od liderów wiąże się z tym, co zawarłem w drugiej części tytułu. Ludzie do ludzi przychodzą i od ludzi odchodzą. Tak jest w sporcie, tak jest w wielu, wielu społecznościach, które skupiają ludzi. Czasami charyzmatyczny nauczyciel potrafi skupić wokół siebie młodzież, która pamięta o nim przez dziesięciolecia, a ten, który tylko i wyłącznie odbębnia swoją robotę, jest bardzo szybko zapomniany. Tak jest z trenerami sportowymi, tak jest z działaczami społecznymi, nie tylko społecznymi, wieloma, wieloma innymi. O polityce wspominał nie będę, bo to jest w ogóle odrębna kategoria. A zatem, moi drodzy, zmienianie świata trzeba zacząć od siebie. Slogan jak slogan, ale jakże prawdziwy. I wam tego dobrego zmieniania świata w oparciu o własny przykład serdecznie życzę. Życzę wam przemyśleń i ponownie zachęcam do tego, żebyście wzięli pod uwagę skorzystanie już 5-6 października z narzędzia, które nazywa się Seminarium Budowy Biznesu. Tam się spotkamy. Zobaczycie, co to jest za narzędzie, jak ono może pomóc w budowaniu biznesu. Jeżeli będziecie przez to seminarium przepuszczali, tak, to może niewłaściwe określenie, nowych ludzi, jeżeli zechcecie tych nowych ludzi wdrażać w oparciu o pewne gotowe mechanizmy, gotowe schematy, w oparciu o coś, co jest sprawdzone od bardzo, bardzo wielu lat, co ja osobiście wierzę nie dlatego, że tak mi się wydaje, ale dlatego, że sam tego wszystkiego doświadczyłem i skoro 100 tysięcy ludzi przeszło przez tego typu seminaria i wielu z nich zrobiło błyskotliwe kariery, to nie widzę powodu, aby dalej tak nie było. Tym bardziej, że dzisiaj mamy dużo więcej możliwości, dużo więcej wiedzy, dużo więcej doświadczenia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, życzę Wam udanego weekendu i oczywiście zapraszam do komentowania i udostępniania. No i teraz spróbujemy się rozłączyć, bo ostatnio Facebook nam blokował rozłączenie się. Wierzę, że będzie taka sposobność. Cicho, cicho, rozłącz, zakończ, dobra, kończę.